Jak wiecie lub nie, mój kanał zyskuje średnio od kilkudziesięciu do kilkuset subskrypcji dziennie. W czerwcu przybyło mi dokładnie cztery tysiące siedemset dwadzieścia sześć subskrypcji, a jako że miesiąc ma zazwyczaj trzydzieści dni, czyli czterdzieści trzy tysiące dwieście minut, to wychodzi, że dostaję suby z prędkością jedna dziesiąta subów na minutę, więc w teorii co dziesięć minut ktoś subskrybuje kanał. Posiadając tę wiedzę, poprosiłem kuzyna, żeby napisał mi moda, który zabija mnie za każdym razem, gdy ktoś daje suba. A moim celem jest zdobycie diamentu, zanim zginę, więc może uda mi się wykopać chociaż ten jeden blok drewna. Dobra, jeszcze żyję. Oczywiście, żeby zwiększyć swoje szanse, postanowiłem zrobić to w nocy. Jako że wiadomo, że dostaję około dwudziestu subów na noc, a noc liczę jak Five Nights at Freddy's, czyli od dwunastej do szóstej rano, to jest sześć godzin, to moja prędkość wynosi około zero przecinek zero pięć subskrypcji na minutę, czyli o połowę mniej niż normalnie. W błyskawicznym tempie wykopałem trzy rudy żelaza. Moi drodzy, let's go! Następnie zrobiłem całą żelazną zbroję, nudziło mi się, więc poszedłem jeszcze do Netheru. Farmcie szybciej. Ej, coś za proste to jest. Jej, elytra. Nudziło mi się, więc zbudowałem jeszcze sobie bazę. I ten pomnik. Ej, bo chyba ten mod nie działa.
A jesteś pewien, że ktoś ci daje te suby?